Może myślisz, że cię kocha? Ale co jeśli to, co czuje, to po prostu strach przed pustką? To zdanie będzie do ciebie przemawiać, bo może cię nigdy nie wybrał. Po prostu nie chciał być sam. Jeśli to skłoniło cię do myślenia, zostań ze mną. Wyjaśnienie Junga wywróci twoje spojrzenie na miłość do góry nogami. Znasz to uczucie, kiedy on patrzy na ciebie, mówi, że tęskni, że nie może bez ciebie oddychać, a mimo to coś w tobie mówi, że to nie jest miłość? Może to był impuls, może to był cień, a może tylko jego strach przed pustką. Carl Jung powiedział kiedyś, że największe iluzje rodzą się nie z naszych pragnień, lecz z naszych lęków. A ten mężczyzna, który mówi, nie mogę bez ciebie żyć, często nie kocha ciebie. On po prostu boi się być sam. Nie pokochał ciebie, pokochał ciszę, którą ty wypełniasz. Przestrzeń, w której nie musi spotkać siebie. Ciało, które koi jego wewnętrzny chaos. Twoją obecność, która zagłusza jego wewnętrzną pustkę. I ty w swojej wrażliwości wzięłaś to za miłość. Ale prawdziwa miłość nie szuka schronienia. Ona szuka obecności. A kiedy on znika po każdej bliskości, kiedy ucieka po każdej rozmowie, kiedy jego kocham cię brzmi jak potrzeba, a nie wybór, to znak, że nie jesteś kochana. Jesteś używana jako plaster na jego ranę, o której nawet on nie chce wiedzieć. To nie twoja wina. On sam nie wie, co czuje, bo jego uczucia to reakcje obronne. To nie ty jesteś ważna. Ważne jest, że jesteś obok, że nie musi czuć się pusty. I tu zaczyna się twoje przebudzenie. Na początku był czuły, uważny, zakochany, a może po prostu głodny. Nie ciebie, ale tego, co ty w nim koiłaś. Bo kiedy zaczęłaś pokazywać swoje emocje, swoje potrzeby, swoją prawdę, on zaczął znikać, bo prawdziwe ty nie pasuje do iluzji, którą on chciał sobie stworzyć. Jung mówił, że ludzie nie widzą siebie nawzajem, widzą swoje projekcje. I on, kiedy mówi kocham cię, często nie mówi tego do ciebie, ale do obrazu, który sobie zbudował. Obrazu, który nie zadaje pytań. Obrazu, który się uśmiecha, gdy boli. Obrazu, który nie wymaga, tylko daje. Kiedy zaczynasz być prawdziwa, przestajesz być wygodna. I wtedy on się wycofuje. Mam dużo pracy. Muszę przemyśleć. Nie wiem, czego chcę. Ale prawda jest prostsza. Ty przestałaś być bezpieczną ucieczką od niego samego. Twoja prawdziwa obecność wyzwala w nim lęk, bo ty jesteś lustrem, a on nie chce się widzieć, chce się ukryć. A kiedy nie może, znika. I zostawia cię z pytaniem, co zrobiłam źle? Ale odpowiedź nie leży w tobie. Leży w nim. On nie ucieka od ciebie. On ucieka od tego, co w nim poruszasz. Bo może ty jesteś miłością, a on tylko mężczyzną, który nigdy nie nauczył się być sam. To zdanie boli, ale boli dlatego, że trafia w sedno.
Bo niektóre kobiety czują to podświadomie. Jego obecność nie jest o tobie, jest o nim samym. Carl Jung mówił, że to, co projektujemy na innych, to często to, czego nie chcemy w sobie zobaczyć. I on, ten mężczyzna, który rzekomo nie może bez ciebie żyć, tak naprawdę zakochał się nie w tobie, ale w uczuciu, które ty w nim wywołujesz. Ty jesteś jego emocjonalnym narkotykiem. Twoja obecność daje mu chwilową ulgę od bólu, którego nawet nie umie nazwać, ale to nie jest miłość, to zależność, to wewnętrzna pustka szukająca znieczulenia. Dlatego nie pyta, jak się czujesz, ale mówi, źle się czuję bez ciebie. Nie mówi, widzę ciebie, ale tylko ty potrafisz mnie uspokoić. Zauważ, wszędzie tam jest ja, a ty? Ty jesteś funkcją, łatą, cichą opiekunką jego cienia. I ty to czujesz. Czujesz, że on nie kocha ciebie w całości, tylko to, co zaspokajasz. Ale wciąż tam jesteś, bo pragnienie bycia widzianą przeważa nad instynktem ucieczki. To właśnie tu zaczyna się prawdziwe przebudzenie, kiedy kobieta zadaje sobie pytanie nie czy on mnie kocha, ale dlaczego ja zostaję tam, gdzie nie jestem kochana naprawdę. Słowa potrafią być piękne, ale to czyny pokazują prawdę. On mówił, że jesteś jego światem, ale czy kiedykolwiek w tym świecie było miejsce dla ciebie? Czy naprawdę był obecny, kiedy potrzebowałaś wsparcia? Czy słuchał, kiedy płakałaś w nocy? Czy to nie mogę żyć bez ciebie znaczyło chcę cię kochać i chronić? Czy może tylko nie chcę stracić tego, co mi dajesz? Carl Jung podkreślał, że miłość zaczyna się tam, gdzie kończy się projekcja, a wielu mężczyzn myli uzależnienie emocjonalne z uczuciem. On nie kocha ciebie, on kocha swój komfort w twoim towarzystwie. On nie tęskni za tobą. Tęskni za ucieczką od samotności, którą mu przykrywasz. To nie jest romantyczne, to jest smutne. Ale kobieta, która się przebudza, przestaje słuchać deklaracji. Zaczyna widzieć wzorce. Zaczyna rozumieć, że prawdziwa miłość to nie nie mogę bez ciebie żyć, ale chcę z tobą żyć, choć potrafię być sam. Bo ten, kto kocha naprawdę, nie mówi tego, co ty chcesz usłyszeć. On pokazuje to, nawet wtedy, gdy ty przestajesz być wygodna. Za każdym razem, gdy zaczynasz odzyskiwać siebie, on wraca. Gdy twoje serce cichnie, gdy wreszcie przestajesz sprawdzać telefon, jakby wyczuwał to z drugiego końca miasta. Dlaczego? Bo jego ego nie znosi pustki, którą zostawiasz, kiedy przestajesz go potrzebować. Carl Jung nazywał to mechanizmem cienia, powrotem tego, co zostało wyparte, zapomniane, ale niezintegrowane. On nie wraca, bo dojrzał. On wraca, bo stracił kontrolę nad tym, jak ty go widzisz. Dla niego twoja niezależność to zagrożenie. Twoje milczenie jest echem jego lęków. Kiedy stajesz się spokojna, on się niepokoi, bo twój spokój oznacza, że już go nie potrzebujesz. To nie jest romantyczne. To jest walka o władzę pod przykrywką tęsknoty. I tak on napisze.
Albo zadzwoni. Może tylko emoji, może myślałem o tobie, ale to nie jest wołanie duszy. To jest test. Czy jeszcze tam jesteś? Jeśli odpowiesz, wygrał. Jeśli milczysz, spotyka się ze swoją pustką. I właśnie wtedy zaczynasz odzyskiwać siebie. Zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie jedno pytanie. Czy on naprawdę cię kocha? Czy po prostu boi się być sam? Wielu mężczyzn nie rozpoznaje tej granicy. Ich tęsknię za tobą znaczy w rzeczywistości czuję się pusty bez twojej uwagi. Ich wracaj znaczy nie potrafię udźwignąć ciszy po twoim odejściu. To nie ty, to luka, którą zapełniasz. Carl Jung twierdził, że człowiek rzadko jest świadomy źródeł własnych emocji. Większość ludzi nie kocha, tylko projektuje. A kiedy projekcja znika, zaczyna się panika. Bo ty byłaś jego lustrem. Odbijałaś w nim wartość, siłę, potrzebność. I kiedy odchodzisz, on przestaje się czuć kimkolwiek. Dlatego wraca. Nie z miłości, z głodu. To nie jest związek dusz. To emocjonalne uzależnienie. I właśnie dlatego tak boli, tak myli i tak trudno się od tego uwolnić. Bo pod tą powierzchnią czułości kryje się coś głębszego, jego cień. Ale ty nie jesteś odpowiedzialna za wypełnianie tej pustki. Nie jesteś plastrem na jego rany. Nie jesteś ekwiwalentem jego samooceny. Jesteś sobą. I twoim największym aktem odwagi może być odejście od tego, co się nazywało miłością, ale nigdy nią nie było. Możesz mieć wrażenie, że on tęskni za tobą, ale przyjrzyj się uważnie. On nie tęskni za tobą. On tęskni za uczuciem, jakie miał, gdy ty wypełniałaś jego pustkę. To różnica, która wszystko zmienia. Bo kiedy Carl Jung mówił o cieniu, mówił też o tym, że ludzie przyciągają do siebie tych, którzy noszą fragmenty ich wypartej psychiki. On nie zakochał się w tobie, tylko w twojej zdolności do wyciszania jego chaosu. Ty byłaś jego bezpiecznym miejscem, bo nie potrafił stworzyć takiego miejsca w sobie. I kiedy odchodzisz, nie traci ciebie. Traci narkotyk, który tłumił jego lęki. Dlatego wraca. Dlatego udaje zmianę. Dlatego mówi, że przemyślał wszystko. Bo nie chce cię stracić? Nie. Bo nie chce znów usłyszeć ciszy, w której będzie musiał rozmawiać z własnymi demonami. To nie jest miłość. To jest potrzeba anestezji emocjonalnej. I ty jesteś tą anestezją. Ale czy chcesz być lekarstwem, czy osobą, którą kocha się naprawdę? Prawdziwa miłość zaczyna się, gdy ktoś widzi ciebie, nie tylko ulgę, jaką przynosisz. Wielu kobietom wpojono, że zazdrość, nadmierna uwaga czy potrzeba wiedzieć wszystko to przejaw miłości. Ale według Carla Junga to raczej przejaw lęku przed utratą kontroli nad projekcją, która podtrzymuje męskie ego. On nie boi się, że cię straci. On boi się, że przestanie czuć się ważny. To, że pyta, z kim jesteś, nie znaczy, że się troszczy. To, że chce znać każdy szczegół twojego dnia, nie znaczy, że go obchodzisz. Często znaczy to jedno, że jego cień traci grunt pod nogami, bo ty byłaś jego lustrem kontroli. Gdy byłeś dostępna, gotowa, odpowiedzialna za jego nastrój, czuł się silny. Ale kiedy stajesz się wolna, cicha, nieprzewidywalna, nie wie, jak się w tym odnaleźć, bo jego wartość istniała tylko w twojej reakcji. Carl Jung mówił, wszystko, co cię irytuje u innych, prowadzi do zrozumienia siebie, a jego irytacja to często krzyk jego ego, które przestaje być karmione twoim uległym tak. Więc jeśli on cię teraz szuka, wypytuje, obserwuje, zadaj sobie pytanie, czy szuka ciebie, czy tylko pragnie odzyskać władzę nad tym, co kiedyś go definiowało? To jedno z największych złudzeń emocjonalnych. On musi mnie kochać. Przecież wciąż o mnie myśli. Ale według Junga myślenie o kimś to nie to samo, co dojrzałość do bycia z kimś. On może cię nosić w głowie, może śnić o tobie, może nawet porównywać każdą kobietę, którą spotyka, do ciebie, ale to nie znaczy, że potrafi cię pokochać. To znaczy tylko, że jego nieprzepracowana część, ta, którą ty kiedyś w nim uciszałaś, wciąż szuka głosu. On nie wraca, bo nie wie, jak się zbliżyć bez strachu. Nie odzywa się, bo nie umie być obecny bez warunków. Nie daje znaku życia, bo boi się, że znów zobaczy w tobie lustro, którego nie potrafi znieść. To nie twoja wina, to jego cień, który nigdy nie nauczył się kochać inaczej niż przez brak. I dlatego jego miłość boli. Bo nie jesteś kobietą, którą on może pokochać, tylko obrazem, który przypomina mu, ile w sobie stracił. Nie myl tego z przeznaczeniem. Czasem to nie dusze się przyciągają, tylko rany szukają siebie nawzajem. To najtrudniejsza prawda do zaakceptowania. Być tą, która budzi jego emocje, ale nie tą, którą on umie kochać. I nie dlatego, że jesteś za bardzo, ani dlatego, że coś z tobą nie tak, ale dlatego, że on nigdy nie zbudował w sobie przestrzeni na prawdziwą obecność. Nie nauczył się trzymać miłości, która go nie kontroluje. Nie potrafi być z kobietą, która go nie ratuje z jego własnych demonów. Ty jesteś kobietą, która widzi, która czuje głębiej niż on potrafi znieść, która milczy i tym milczeniem burzy jego iluzję o sobie. I właśnie dlatego on wraca, tylko na chwilę. Pisze, tylko gdy znikasz. Tęskni, ale tylko z bezpiecznej odległości, bo z bliska bałby się, że zobaczysz prawdę, że jego miłość nie jest wyborem, tylko mechanizmem przetrwania. Carl Jung powiedziałby, kiedy nie jesteśmy świadomi naszych kompleksów, one rządzą nami i nazywamy to przeznaczeniem. Więc jeśli on nie potrafi cię wybrać, to nie dlatego, że nie jesteś jego przeznaczeniem, to dlatego, że jego cień nie pozwala mu być mężczyzną, który umie wybrać miłość. To nie magia, to nie znak od wszechświata, to nie dowód na to, że on czuje więcej niż mówi.
To mechanizm obronny. Cień, który nie znosi pustki, ale jeszcze bardziej boi się bliskości. On nie wraca dlatego, że zrozumiał, co stracił. On wraca, bo twoja nieobecność boli go bardziej niż twoja obecność. Kiedy znikasz, w jego głowie pojawia się głód kontroli. Tęsknota nie za tobą, ale za tym, co czuł przy tobie. Nie umie nazwać emocji, więc nazywa je miłością. Ale to nie ty jesteś jego uzdrowieniem. Ty jesteś jego projekcją, lustrem, w którym odbija się jego brak. I właśnie dlatego odzywa się tylko wtedy, gdy ty milczysz, bo tylko wtedy czuje, że znów może coś odzyskać. Nie ciebie, tylko poczucie, że wciąż ma władzę nad własnym cieniem. Carl Jung nazwałby to próbą odzyskania siebie przez drugiego człowieka. Ale to się nie uda, bo prawdziwa relacja nie zaczyna się tam, gdzie ktoś tęskni. Zaczyna się tam, gdzie ktoś potrafi zostać, nawet kiedy ty już nie dajesz impulsu. Nie daj się wciągnąć w ten taniec, bo im dłużej w nim trwasz, tym bardziej zapominasz, że też zasługujesz na miłość, która nie znika. To nie ty go przerażasz. To nie twoje uczucia są za intensywne. To nie twoja obecność jest przytłaczająca. To, co naprawdę go przeraża, to fakt, że przy tobie on czuje, że przy tobie nie potrafi już udawać, bo twoje milczenie nie daje mu spokoju. Twoje spojrzenie nie potrzebuje dowodu. Twoja obecność bez słów burzy wszystko, co o sobie zbudował. Jesteś lustrem, w którym odbija się jego cień. Nie ten, który pokazuje światu, ale ten, przed którym sam ucieka. Dlatego ucieka też od ciebie. Bo żeby być z tobą, naprawdę, musiałby najpierw zburzyć siebie, a on nie jest na to gotów, bo nie wie, kim jest bez swojej gry, bo nie zna siebie poza kontrolą i reakcją. Carl Jung powiedziałby, wszystko, co nas irytuje u innych, może nas doprowadzić do zrozumienia samych siebie. Ale żeby do tego dojść, trzeba odwagi. A nie każdy mężczyzna, który tęskni, ma w sobie odwagę, by zostać i się rozebrać. Nie fizycznie, psychicznie. I to jest właśnie to, czego on się boi najbardziej. Nie ciebie, tylko siebie. Przy tobie. Widzisz ciszę. Myślisz, nie zależy mu. Ale ta cisza to nie zawsze chłód. Czasem to chaos, którego on sam nie potrafi nazwać. Nie został nauczony mówić o emocjach. Został nauczony je tłumić. Być silny, nie płakać, nie czuć. Więc gdy ty mówisz czuję, w jego wnętrzu coś się kruszy, bo twoje emocje wyciągają jego własne z ukrycia. I on nie wie, co z tym zrobić. Nie umie być przy tobie, bo ty czujesz za dwoje. Nie umie zostać, bo to oznaczałoby, że musi wejść w siebie. A to boli, bo w sobie ma rzeczy, których nawet nie odważył się dotknąć. Carl Jung powiedziałby, Twoje wizje stają się jasne tylko wtedy, gdy potrafisz spojrzeć w ciemność. Ale on woli zamknąć oczy. Woli udawać, że nic się nie stało, że ty przesadzasz, że to nie ten moment, a ty, z każdą jego nieobecnością, zaczynasz myśleć, że problemem jesteś ty. Nie jesteś. Problemem jest to, że on nie ma odwagi zobaczyć, co naprawdę czuje, bo to wymagałoby rezygnacji z fasady i wejścia w emocjonalne ciemności, z których całe życie uciekał. Nie jesteś już tą samą kobietą, która na niego czekała. Nie jesteś już tą, którą dało się zmanipulować ciszą, ani tą, która błagała o odpowiedź. I on to wie. Wie, że jeśli wróci, nie będzie już mógł udawać, bo twoje oczy już nie błagają. One widzą, bo twoje słowa już nie łagodzą. One konfrontują. On nie wraca, bo wie, że już nie miałby tej samej siły nad tobą. Nie mógłby już grać ofiary. Nie mógłby już cię zawiesić między quase a nada, bo ty już jesteś em paz com a dor. E quando a mulher encontra essa paz, o jogo emocional perde o controle. Carl Jung powiedziałby, ludzie spotykają się w najdziwniejszy sposób, ale nie bez powodu. Zawsze po to, by coś sobie nawzajem pokazać. I ty już zobaczyłaś. Zobaczyłaś, do czego byłaś zdolna, by być escolhida. Zobaczyłaś quantas vezes se anulou para ser aceita. E agora não precisa mais disso. Por isso ele não volta. Nie dlatego, że już nie kocha, ale dlatego, że już nie potrafi cię oszukać. A dla kogoś, kto budował relacje na kontroli, to oznacza koniec gry. Na początku pytałaś, dlaczego on nie pisze, dlaczego znika, a potem wraca, dlaczego nie potrafi powiedzieć, że tęskni. Ale teraz już nie musisz pytać, bo już rozumiesz. Cisza to też język. I to, że nie mówi, nie znaczy, że nie czuje. To znaczy, że nie potrafi zmierzyć się z tym, co ty czujesz, bo twoje uczucia są lustrem, a on nie potrafi patrzeć na swoje odbicie. Carl Jung powiedziałby, to, czego nie chcesz widzieć w sobie, spotkasz w drugim człowieku. I właśnie dlatego on zniknął. Bo ty zaczęłaś widzieć. Już nie łudzisz się, że jego powrót zmieni wszystko. Już nie próbujesz rozbić się na kawałki, żeby on poczuł cokolwiek. Już nie potrzebujesz odpowiedzi, bo zrozumiałaś que a ausência dele é só um reflexo da ausência que ele sente dentro dele. I w tym zrozumieniu ty się uwolniłaś.